Może to streścić można.
You said money, joy and something else, but then you said something else. So <laughs> how can you set your life?
Peace, love, and joy. Oh.
Peace, love and joy. Miłość, pokój i radość.
Our goal is peace, love, and joy.
Nasz cel to pokój, miłość, radość to nasz cel.
And I said, if you have no money, you're not going to have peace, love, and joy.
I powiedziałem, że jeśli nie macie pieniędzy, nie osiągniecie tych trzech rzeczy.
So God will provide enough money so that you have peace, love, and joy.
Więc Bóg zapewni wystarczającą ilość pieniędzy, żebyśmy zapewnili sobie pokój, miłość i radość.
For some people, it's a small amount of money will give that to them.
Niektórym wystarczy mała ilość pieniędzy do tego,
But for others, they need more money because they're going to do more work for the kingdom of God.
ale inni potrzebują więcej pieniędzy, bo zrobią z tego więcej pracy dla Królestwa.
So God doesn't promise to make us all rich,
Więc Bóg nie obiecuje, że my wszyscy będziemy bogaci,
but to have enough money that we will be able to give some away to bring peace, love, and joy to others.
ale że da nam wystarczającą ilość pieniędzy, żeby dawać innym pokój, miłość, radość.
The Bible says we're the head and not the tail.
My jesteśmy głową, a nie ogonem, mówi Biblia.
We're the lender and not the borrower. We lend money, we don't borrow.
Pożyczamy, a nie musimy pożyczać.
Jeszcze raz? A my jesteśmy tymi, którzy pożyczają, a nie od których się, tymi, od których się pożycza, a nie tymi, którzy pożyczają.
Pożyczamy, a nie musimy.
We don't have to be rich, but we need to be financially stable.
Nie musimy być bogaci, ale musimy być finansowo stabilni.
Unless you're a Franciscan. Franciscan?
I chyba że jesteś franciszkaninem.
They have no money.
Oni nie mają pieniędzy.
But did you ever see how beautiful their churches are?
Ale widzieliście, jakie mają ładne kościoły?
Did you ever notice? They eat very well, most of the Franciscans.
Większość franciszkanów zupełnie dobrze je, bardzo dobrze je.
And that's the secret.
I to jest sekret.
When money doesn't own you, you own money and you have everything you need.
Kiedy pieniądze nie mają ciebie, ale ty masz pieniądze i możesz mieć wszystko, co chcesz.
See, Jesus talked more about money in the gospel than he did about love.
Bóg mówił więcej o pieniądzach w Biblii niż o miłości.
He spoke 5 times more about money than he did about love.
5 razy więcej mówił o pieniądzach niż o miłości.
Jesus knew money was important.
On wiedział, że pieniądze są ważne,
But it's not God. It's not God. Money is not God.
ale pieniądz to nie Bóg.
It's the love of money that's a sin, not money.
To miłość pieniędzy jest grzechem, a nie pieniądze.
Another question.
Kolejne pytanie.
Very smart people.
Bardzo mądrzy ludzie.
Ja mam pytanie.
Jeszcze powiedz angielski proponuję.
Why do you think such an initiative of men's Catholics takes place in church right now?
Dlaczego myślisz, że takie inicjatywy męskie mają miejsce teraz w Kościele?
Because the church right now, both Catholic and Protestant, is desperate for men leadership.
Kościół zarówno katolicki, jak i protestancki jest w desperacji męskiego przywództwa.
Every major religion in the world, there are more men involved in church than there are women.
W każdej innej głównej religii świata więcej facetów jest wciągniętych w Kościół niż kobiet.
Except Christianity.
Poza chrześcijaństwem.
Muslims, men run the Muslim church.
Muzułmanie, Żydzi,
Jews, more men than women. Buddhists, more men than women.
buddyści.
You can go through almost all the religions, men dominate the religion.
We wszystkich głównych religiach faceci dominują w religii.
For the last couple of hundred years, Christianity now is doing the other way around. Women dominate in the church.
Przez ostatnie paręset lat w chrześcijaństwie dzieje się zupełnie odwrotnie, kobiety zaczynają dominować.
And our problem isn't too many women.
Naszym problemem nie jest zbyt wiele kobiet.
We want more women, but we want more men.
Chcemy więcej kobiet, ale chcemy też więcej facetów.
There needs to be a balance.
Potrzebna jest równowaga.
It affects the way we worship. It affects all the things that we do in church.
To wpływa na wszystko, na co robimy w Kościele, na sposób, w jaki się modlimy.
It has such a profound effect that most men do not feel comfortable in church anymore.
To ma tak mocny wpływ na to, że większość facetów nie czuje się komfortowo w Kościele.
15 years, well, 20 years ago, I was involved with Promise Keepers, Protestant outreach for men.
20 lat temu byłem związany z takim ruchem poszukiwaczy nadziei.
We didn't have any
Dotrzymujących obietnic.
Jeszcze raz.
Dotrzymujący obietnic.
Promise Keeper.
Dotrzymujących obietnic.
men's ministry in the Catholic Church in my diocese. There was no men's ministry in Catholic in my diocese.
Nie było jakby męskiej służby w Kościele.
So I got involved with the Protestant group and with men's ministry.
Więc ja byłem związany z protestancką grupą.
And they had big, big events. Thousands of men come to these big events.
A oni mieli wielkie takie imprezy, spotkania i tysiące facetów przychodziły na te spotkania.
They would fill football stadiums filled, 80,000 men in a football stadium praising God.
Oni wypełniali stadiony futbolowe, na przykład 80 tysięcy mężczyzn chwalących Boga.
The men loved it. They were all over the country filling football stadiums with men praising God.
I faceci to uwielbiali.
It was 90% Protestant, 10% Catholic at that time.
To było 90% protestantów, 10% katolików.
And then they had one big event in Washington, D.C. 1 million men came together to praise God.
I mieli takie wydarzenie w Waszyngtonie, milion mężczyzn przyszło.
I was there. It was very exciting.
To byłem tam, to było bardzo
It was a powerful day.
To był bardzo mocny dzień.
But after 10 years of doing this work,
Ale po 10 dniach tej pracy
they found out there were no more men going to Protestant churches than before.
oni odkryli, że nie ma więcej facetów chodzących do protestanckiego kościoła niż wcześniej.
There was no more, none of the men were in, no more leadership by men in the churches than before the Protestant.
Że nie ma więcej liderów męskich niż wcześniej.
And they realized men love to praise God.
I oni odkryli, że mężczyźni uwielbiają wielbić Boga.
They just don't want to go to church.
Ale oni nie chcą po prostu chodzić do kościoła.
Because for most men in the United States,
Bo dla większości mężczyzn w Stanach kościół jest dla kobiet.
church is for women. As a matter of fact, some countries in South America think if you go to church as an adult, you're a homosexual.
I w Ameryce Południowej większość ludzi myśli, jeśli chodzisz do kościoła, jesteś dorosły, prawdopodobnie jesteś homoseksualistą.
Yeah. Yeah, that's what it is. And you go to Italy, and you see the father of the family drive the family up to church.
I we Włoszech na przykład widzicie, jak ojciec rodziny wiezie rodzinę do kościoła
The mother gets out with the children and go into the church.
i żona wysiada z dziećmi i idzie do kościoła
The husband goes across the street and drinks cappuccino.
i facet idzie naprzeciwko i pije cappuccino.
Because he knows real men don't go to church.
Bo on wie, że prawdziwi mężczyźni nie chodzą do kościoła.
And men want to be real men.
A facet chce być prawdziwym facetem.
And they don't want to go to church.
I nie chce chodzić do kościoła.
That doesn't mean they don't love God.
To nie znaczy, że nie kochają Boga.
Some men pray very well and don't go to church.
Niektórzy faceci bardzo dobrze się modlą, ale nie chodzą do kościoła.
Because it doesn't belong to us anymore.
Bo on nie należy już do nas.
It belongs to our mothers and our wives.
On należy do naszych matek i żon.
And most of us don't feel as comfortable as we should.
I my nie czujemy się tam tak komfortowo, jak powinniśmy.
It's not the woman's fault.
To nie jest wina kobiet.
It's our fault.
To nasza wina.
We gave up our responsibility.
Oddaliśmy swoją odpowiedzialność.
We're supposed to be equally yoked.
Powinniśmy być równie zaborczy czy zainteresowani.
I'm very involved in the Charismatic Renewal.
Ja jestem bardzo zaangażowany w odnowę charyzmatyczną.
In the Charismatic Renewal, when I go around the world seeing prayer meetings,
Kiedy jeżdżę dookoła świata z modlitwą,
I find 70% women, 30% men.
tam na tych spotkaniach modlitewnych jest 30% facetów, 70% kobiet.
Every country I go to.
We wszystkich krajach, do których jeżdżę.
And we sing wonderful songs.
I my śpiewamy wspaniałe piosenki.
I love you, Jesus.
Kocham Cię, Jezu.
Let me put my head on your shoulder.
Pozwól, że położę głowę na Twoim ramieniu.
I don't want to put my head on his shoulder.
Ja nie chcę kłaść głowy na Jego ramieniu.
I want to fight demons.
Ja chcę walczyć.
I want to build the kingdom of God.
Chcę budować królestwo Boga.
I don't want to sing songs like that.
Nie chcę śpiewać takich piosenek.
Why do we sing songs like that?
Dlaczego więc śpiewamy takie piosenki?
You notice in Matt, we had a woman leading the music earlier, singing the song.
Mieliśmy tu kobietę śpiewającą psalm.
Because they have better voices than those men.
Bo ma lepszy głos niż my?
Most of the time, women are going to lead the music.
We need more men.
Potrzebujemy więcej mężczyzn.
We need to be committed as men to the church.
Musimy poświęcać Kościołowi jako mężczyźni.
If you go to most churches in the United States at Mass, you see all the pretty flowers all over the place.
W Stanach widzicie w kościołach te wszystkie piękne kwiaty,
Nice, pretty pictures on the wall.
piękne obrazy na ścianach.
And that's good. I'm not against that.
I to jest okej, nie jestem przeciwko.
But you ever go to a Trappist monastery?
Byliście w kościele trapistów?
There's all men in the monastery.
Tam sami faceci.
Like nice hardwood benches, you know?
Twarde, drewniane ławki.
Everything's rough wood, stone floors.
Kamienna podłoga.
Because that's what men feel comfortable around.
I to takie po prostu wygląda miejsce, w którym faceci czują się komfortowo.
When I was a boy growing up,
Kiedy ja byłem dorastającym chłopcem,
I wanted to be spiritual.
chciałem być uduchowiony.
But I didn't want to be a sissy.
Ale nie chciałem być takim mięczakiem, tak?
Mięczakiem.
You know, and let's face it, the priests, they're very quiet in church.
Księża są bardzo cisi w kościele.
And you notice, we love the priests, they're good men, but they never get their fingernails dirty.
A my kochamy księży, to wspaniali faceci, ale oni nigdy nie brudzą sobie paznokci, palców.
And unlike the homily we heard today, most of the priests never said anything rough in the churches.
Większość księży nie mówi niczego ostrego.
And it's a nice quiet place to be in.
To jest takie ciche miejsce, w którym jesteś.
And do you think a 10-year-old boy wants to be quiet and clean?
Myślisz, że 10-letni chłopiec chce być cicho i czysto?
No, he doesn't.
Czysty? Nie, on nie chce.
He wants to be rough. He wants to be playing rough and enjoying life.
On chce być twardy i chce doświadczać życia.
And church becomes a place we can't do anything like that.
I Kościół staje się miejscem, w którym nie możemy nic takiego robić.
No, we have to have good liturgies, proper liturgies.
Musimy mieć odpowiednią liturgię,
But we have very little places where men can be men and boys can be boys.
ale mamy bardzo mało miejsc, w których facet może być facetem, a chłopak chłopakiem.
And all of our priests, like this wonderful priest you have here,
Wszyscy nasi księża, tak jak ten wspaniały ksiądz, który jest tu z nami,
need to be surrounded with men that love him,
muszą być otoczeni mężczyznami, którzy go kochają.
lift him up.
Podnosić go.
That homily you heard today,
Ta homilia, którą dzisiaj usłyszeliście,
I wish we had made a tape recording of it,
mam nadzieję, że zrobiliśmy, chciałbym mieć nagranie tego.
and we could play it in every church around the world.
Możemy to odtwarzać w każdym kościele na świecie.
He spoke the truth today that I very rarely hear from most priests around the world.
On mówił dzisiaj prawdę, którą rzadko słyszę od większości księży.
Most priests want to be politically correct, and I don't blame them.
Większość księży chce być politycznie poprawnych, ja ich nie winię.
But you have a man among you today.
Ale macie tu faceta.
Very proud of him.
Jesteśmy z niego dumni.
Good man.
Dobry człowiek.
More of them will change the world.
Więcej takich, zmienimy świat.
You need to support the men like him.
Musimy wspierać takich mężczyzn.
God wants a manly church
Bóg chce męskiego kościoła,
that women run to
do którego kobiety biegną
and come under the protection of the men.
i mają ochronę męską.
We need another question. One more question.
Jeszcze jedno pytanie.
Jaki był pański drugi biznes po
I didn't hear it.
What was your second business after being fired?
Oh. I had home improvement business. I
Biznes ulepszanie domów.
had a couple of different home improvement insulations and doing windows, building, all exterior building on houses.
Zewnętrzna budowla wokół domu, ulepszanie okna.
I had a janitorial business where I had about 20 employees in janitorial businesses. You know what tell them what a janitorial business is? Hey, do you know?